Kończy się i znika w sinej mgle. Raz, dwa, trzy, hej! Więc idź przed siebie i nie patrz w tył, gdy obok ciebie cień mój był. Stary temat w kieszeń włóż, mnie tam nie ma, nie ma już. Inną masz, inną masz, każdy dzień jej oczu ma blask. Inną masz, inną masz, bo minął już mój czas. Wczorajsze ślady zasypał piach, więc nie patrz w tył, bo mnie tam brak. Ktoś jest przy tobie i znów co dnia szepcze ci, jestem twoja. Inną masz, inną masz, każdy dzień jej oczu ma blask. Inną masz, inną masz, bo minął już mój czas. Inną masz, bo minął już mój czas.
Yeah! Chodź.
Rej, czekaj! Grała dla was ziemia niczyja! Dobranoc! Rej, nie odchodź! Rej, czekaj, kocham cię! Kocham cię!
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie Zigzapa. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Kamila Klimas-Przybysz. Dźwięk Urszula Ziarkiewicz-Kuczyńska. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Julia Kołakowska, Marcin Pawłowski, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Beatrycze Łukaszewska, Dominika Kluźniak, Omar Sangare, Aneta Todorczuk-Perchuć, Karina Kunkiewicz i inni. Teksty piosenek Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr.